Chyba żaden z kibiców, którzy zajmują miejsce na stadionie, nie ma wątpliwości, że dzisiaj czeka nas tutaj pokaz bardzo dobrego futbolu. Witamy Państwa serdecznie. Turniej Euro 2024 wchodzi w decydującą fazę. Mecz ten skomentują dziś Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zobaczymy, co przyniosą te ćwierćfinały teraz, gdy presja naprawdę daje już o sobie znać. Miejmy tylko nadzieję, że nerwy nie sparaliżują ani trochę obu reprezentacji. Słowacja zmierzy się z Holandią.
Przed nami zacięty bój ćwierćfinałowy na Euro 2024. Obie ekipy wywalczyły sobie prawo do rywalizacji w fazie pucharowej. Zobaczymy, która przedłuży swoje szanse na medal w tym turnieju.
A teraz dzisiejsza meczowa jedenastka reprezentacji Słowacji. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Próbuje szczęścia. Nie, nie daje się zaskoczyć. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Uwaga, czy strzeli? Tu musi być gol! Tak, bramka! To była kara za zbyt dalekie wyjście. Kiedy się stoi na bramce, trzeba pilnować swojego stanowiska pracy. No po prostu.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Milan Skriniar. Skriniar. Lobotka. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Przy piłce Cody Gakpo. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Uwaga, mocny strzał! No i to mogła być kolejna bramka. Dobry strzał, ale trochę zabrakło.
Nie powiększyli przewagi, ale są na dobrej drodze.
Tak nie można wznawiać. Możliwa do uniknięcia strata. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje? Poprzeczka, ale co będzie dalej? Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę.
No, gdyby to wpadło, mielibyśmy zupełnie inny obraz tego meczu. Ale cóż, skoro wynik wciąż mamy na styku i nic nie jest rozstrzygnięte.
Decyduje się na strzał! Ale bramkarz radzi sobie teraz bez problemu. Takie uderzenie nie mogło go po prostu zaskoczyć. Nie daje sobie odebrać piłki, ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Wow! Strzał zmierzał pod poprzeczkę, ale bramkarz wybronił. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I już nic z tego rożnego nie będzie. Dobra teraz interwencja. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. I tracą teraz posiadanie piłki. Zagranie do Memphisa. Próbuje uderzyć, uwaga! Nie ma! Odrobinę nad poprzeczką, a to był ładny, plasowany strzał. Pekarik. Wawro. Schranz. Świetna interwencja, znowu mają piłkę. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Skriniar. Rywale przejmują piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Gakpo. I teraz próbuje szczęścia. Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
Twarde wejście, ale skuteczne. Milan Skriniar. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Lobotka. Stanisław Lobotka. Skriniar. Hancko. Piłkę przejmuje Memphis Depay. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Cody Gakpo. Przy piłce Memphis Depay. No i odjechał teraz z piłką.
Uwaga, bomba z daleka! Uwaga, słupek! Piłka w grze!
No cóż, mogli teraz postawić kropkę nad i. Gdyby ta piłka weszła do bramki, zamiast ją tylko obić, mieliby bezpieczne prowadzenie. A tak czeka nas nerwowa końcówka spotkania, bo wystarczy jeden błąd, a rywal może znaleźć wyrównanie.
Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze. Ale gra musi zostać przerwana. Offside. Sędzia pokazuje, że był faul. Piłka dla pomarańczowych. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo 2 minuty. Gwizdek! Koniec meczu! To reprezentacja Holandii wychodzi z tego ćwierćfinału Euro 2024 zwycięsko. Teraz czeka ją półfinał.
System pucharowy jest ekscytujący, ale nie pozostawia marginesu błędu. Przegrywasz, odpadasz. Ale właśnie dlatego takie spotkania są często zacięte, pełne walki i dramaturgii. Dzisiejszy mecz był tego doskonałym przykładem.